Jedną z najczęstszych rzeczy, jakie robią osoby po związku toksycznym, jest tak zwana walidacja swoich emocji. I dzieje się tak, że po prostu idą do przyjaciela, do rodziny, czy też na jakieś fora internetowe, grupy internetowe i dzielą się tym, co ich spotkało, po to, żeby wyrzucić te emocje. Bardzo często okazywana jest frustracja, nazywanie kogoś osobą toksykiem dokładnie, narcyzem dokładnie, po to, żeby tę złość wyrzucić z siebie, żeby poczuć się ze sobą lepiej. I to jest jak gdyby taka najbardziej naturalna reakcja osób, których spotkało coś trudnego, coś przykrego i chcą sobie z tym poradzić. Natomiast ten ból i te wszystkie emocje mają ci powiedzieć, że masz coś ze sobą zrobić, żeby nie doświadczać ponownych sytuacji w przyszłości. Ja rozumiem, że ten ból i to skrzywdzenie jest efektem tego, co cię spotkało, ale jeżeli wykorzystasz to, jak teraz się czujesz, do pracy nad sobą, do tego, że tak bardzo cię boli, żeby chcieć coś zmienić, wówczas będziesz w stanie pójść dalej w rozwoju. Ważne jest, żeby wykorzystać ten ból i to cierpienie do tego, żeby wprowadzić w sobie zmiany. I tu nie chodzi o to, żeby wziąć na siebie całą odpowiedzialność, bo za czyny toksyczne jest odpowiedzialna osoba, która podejmuje się działań takich, natomiast twoją odpowiedzialnością jest wyciągnięcie lekcji z tego, co się stało, zrozumienie siebie i jak funkcjonowałem w tym związku, na co się zgadzałem, na co nie powinienem się zgadzać, jakie schematy powielałem na przykład w dzieciństwie, dlaczego na przykład tak bardzo, mimo sygnałów ostrzegawczych, ciągnęło mnie do tej osoby. I zrozumienie siebie i kluczowe tego przepracowanie pozwala na to, żeby rozpoznawać szybciej takie zachowania i takich ludzi, bo umówmy się, to nie oznacza, że nikogo takiego nie spotkasz na swojej drodze ponownie. Ale jeżeli odrobisz tę lekcję, przepracujesz również to cierpienie i ból, wówczas będziesz potrafił, potrafiła szybciej rezygnować, będziesz potrafił, potrafiła stawiać granice i nie pozwalać więcej na takie traktowanie. I też nie chodzi o to, żeby zamykać się w sobie na wszelkie reakcje, poddawać się nieufności, dystansowi i izolacji, bo to również jest efektem zranienia i skrzywdzenia. Organizm stawia cię w pozycji izolacji, żeby obronić cię przed zewnętrznym światem i jego zagrożeniami. Ale chodzi o to, żeby znaleźć w sobie taką siłę, taką moc, że pomimo tych doświadczeń masz zasoby w sobie, żeby radzić sobie z nimi. Że obojętnie co ci się przytrafi, to ty jesteś w stanie sobie z tym poradzić.
Że następnym razem powiesz stop, nie pozwolisz na takie traktowanie, będziesz przede wszystkim szanować siebie i wymagać takiego szacunku. Będziesz kochać siebie i oczekiwać takiej miłości w stosunku do siebie. W momencie, kiedy tylko walidujemy emocje, tylko wchodzimy w narzekanie, wyrzucanie frustracji, nie robimy nic z tym, co nas spotkało, nie wyciągamy wniosków, to bardzo często jest tak, że powielamy schematy. Jeśli widzimy na przykład, że przyciąga nas osoba, która jest toksyczna, która jest niestabilna i to nam imponuje i to nas interesuje, to to jest między innymi do przepracowania. Dlaczego tak jest, że nudzą mnie zdrowe relacje i tak zwani nudni faceci czy nudne kobiety?